Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof, dwudziestego siódmego lipca, niedziela. Zapraszam na cotygodniową odprawę i tradycyjne, tradycyjnie zaczynamy od euro-dolara, gdzie oczywiście kluczową rolę odgrywa sam dolar. No i według mojej opinii dolar pozostanie mm, słaby, to znaczy kurs euro-dolara jednak powinien dążyć na przynajmniej na jeden osiemnaście do tego oporu. Oczywiście jest tutaj jakaś korekta być może do zrobienia i potem ruch w górę, ale ta niemoc dolara może być kontynuowana. W tym tygodniu bardzo ważny w ogóle tydzień, cła, stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych plus payrolle w piątek jako, jako pierwszy piątek miesiąca. Wypada właśnie pierwszy, pierwszy wypada w piątek, więc od razu te payrolle, więc mega ciekawy tydzień, mega ważny tydzień przed nami dla dolara i właściwie dla wszystkich aktywów. Na funcie z kolei mamy dojście na, na, na wsparcie jeden trzydzieści cztery, no przy słabości dolara atak na jeden trzydzieści siedem jak najbardziej e, możliwy. E, jedziemy, jedziemy dalej. Ropa, ropa, która ciągle pozostaje w konsolidacji od kilku tygodni, natomiast raczej tutaj prędzej wybi- będzie wybicie dołem, prawda, niż, niż górą. Oczywiście wszystko zależy od tego, czy na świecie coś się nie wydarzy, ale jeżeli wszystko będzie w tym sam, na tych samych torach, no to zejście poniżej sześćdziesięciu czterech powinno nastąpić, być może już w tym tygodniu. No Bitcoin też w pięknej konsolidacji widzimy, trend boczny się klaruje, ale to jest bardzo byczy sygnał, tak, e, czyli myślę, że będzie tutaj kolejny atak pobicia nowych szczytów na Bitcoinie, także wyjście z tej konsolidacji górą. E, idziemy dalej, złoto, złoto, które też nie ma jakiejś mocnej siły, zobaczmy kilka razy ten ważny opór testowany i w ostatnim tygodniu również nieprzebity, idealna reakcja spadkowa na tym oporze. Natomiast no, trend pozostaje ciągle trendem wzrostowym, tak? Dojście, dojście może być niższe na trzy dwa pięć osiem, ale to naprawdę przy jakimś umocnieniu dolara, póki ten dolar będzie słaby, to kolejne wyjścia górą, aczkolwiek zobaczymy, czy złoto zrobi nowe A T H, chociażby na danych właśnie, czy posiedzenie Fedu, czy piątkowych danych. Giełdy, czyli na przykład S and P No tutaj kierunek jest jakby jeden, tak, czyli góra, oczywiście cła plus dane, które w tym tygodniu będą, mogą zakłócać to, ale trend pozostaje jeden, to samo na Nasdaqu. No i podobnie będzie to wyglądało na giełdzie niemieckiej. Tak, jesteśmy też w mini trendzie bocznym, można powiedzieć. Tutaj jakaś reakcja wzrostowa jest i myślę, że też ten indeks będzie próbował pokonać nowe szczyty. Co dalej mamy po kolei? Dolar, jen japoński. No tutaj sytuacja obrona wsparcia na sto czterdzieści sześć cztery trzy dziewięć. Myślę, że dojście do tego oporu możliwe jak najbardziej jeden czterdzieści osiem, a potem przy słabości dolara wędrówka znowu na jeden czterdzieści sześć cztery trzy dziewięć. Tak jak wspomniałem, bardzo ważny to jest tydzień, bardzo ciekawy tydzień. Przechodzimy zatem do kalendarza ekonomicznego. No i o ile w poniedziałek spokój, we wtorek pewne dane powinny już być, tak jest, godzina szesnasta, wskaźnik zaufania konsumentów i badanie ofert pracy, to Stany Zjednoczone, wtorek, godzina szesnasta. Środa, środa, no właśnie, ten ważny dzień, bo po pierwsze P K B z Niemiec, godzina dziesiąta rano, czyli euro plus indeks niemiecki mogą reagować na te dane. czternasta piętnaście, zmiana pozarolniczego zatru-, zatrudnienia A D P Stany Zjednoczone i P K B Stany Zjednoczone piętnaście minut później, ważne dane, więc już o tej godzinie duża zmienność może być. Kolejna decyzja stóp procentowych, tym razem w, kolejna pierwsza w tym, w tym tygodniu w Kanadzie, tak, dolar kanadyjski może reagować, również ropa też może reagować, ponieważ dolar kanadyjski jest dość mocno skorelowany z cenami ropy, a, a zapasy ropy szesnasta trzydzieści poznamy. I godzina dwudziesta to co najważniejsze, przynajmniej w środę, czyli decyzja w sprawie stóp procentowych. Oczywiście niewiele tu się wydarzy, raczej tu żadnego zaskoczenia nie będzie, stopy zostaną utrzymane, co jest oczywiście wbrew nakłanianiom Trumpa do obniżek, tak, przez pa-, żeby Powell obniżał te stopy. Trump określił Powella, że jest, nie wiem co on robi na tym stanowisku, chyba zapomniał, że sam go mianował w swojej, podczas swojej pierwszej kadencji. Oczywiście drugą e, kadencję Powellowi klepnął Biden już, no ale Chyba zapomniał Trump, że sam go do tego stanowiska zgłaszał i sam go mianował podczas pierwszej swojej prezydentury, pierwszej swojej kadencji. Także tutaj, o ile na decyzji raczej no jest to spodziewane, jeżeli zaskoczenia nie będzie, to też jakichś mocniejszych ruchów. O tyle już o dwudziestej trzydzieści na samej konferencji prezesa Fedu, no te ruchy mogą być znacznie większe niż o dwudziestej. Wszystko oczywiście będzie zależało, jak będzie przedstawiał tą politykę monetarną na następne miesiące. Politykę monetarną Stanów Zjednoczonych. No i to ten klucz programu, jeśli chodzi o środę. Idziemy dalej. Wskaźnik P M I dla przemysłu z Chin. Zawsze warto mieć to na uwadze, co jest w Chinach, tak, bardzo duża gospodarka. I kolejna decyzja w sprawie stóp procentowych, tym razem Japonia, też bez zmian, piąta rano, także jeny japońskie mogą reagować w tych godzinach. Idziemy dalej, jeśli chodzi o na-, następne wydarzenia, to jest inflacja Niemcy, godzina czternasta i znowu czternasta trzydzieści mamy bazowy indeks cen wydatków konsumpcyjnych Stany Zjednoczone, rok do roku i miesiąc do miesiąca i zadeklarowani bezrobotni o czternastej trzydzieści, więc tak jak mówię, cały tydzień opakowany danymi. W piątek też ważne dane będą, na przykład inflacja strefa euro, godzina jedenasta i właśnie payrolle, czyli pakiet danych ze Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o dane z rynku pracy, tak, godzinowe wynagrodzenia, zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych i stopa bezrobocia, więc to są bardzo ważne dane, na które rynek na pewno będzie reagował. Żeby tego mało, mało piętnasta czterdzieści pięć wskaźnik P M I, P M I dla przemysłu i S, I S M również dla przemysłu. I to chyba by było na tyle w, ten, w tym bogaty najbliższy tydzień w dane, w wydarzenia. Do tego Trump, cła, wojna Trump-Powell. Tak, zobaczymy, jak to będzie mocno ruszało rynkami, ale zapowiada się mega ciekawy tydzień i tydzień, w którym ta zmienność, płynność czy dynamika, no, powinna nas po prostu rozpieszczać, tak, w sensie powinno być dużo momentów do wykorzystania na rynku, także warto w tym tygodniu poświęcić ten czas na wykresy. Bardzo dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.